Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Z tyłu wielkie pudełeczko, w którym jest kolejne moje spełnienie, spełnienie marzeń. Nie dotyczące ani komputerów, ani konsol, ani gierek, nie te klimaty, ale marzenie z katalogu Otto, czyli drugi w mojej kolekcji magnetowid. Jak Wam już wspominałem, chcę zebrać całą, całą taką piątkę, czyli Sony, Panasonic, Sanyo, Sharp i J V C. No i tutaj jest kolejny, który nie wiem, czy tam się zmieści. Chyba się nie zmieści, będzie trzeba się pozbyć PlayStation cztery, ale który trafi tam do, do półeczki pod telewizorem. Otwieramy. Powiesz coś? On jest trochę ułomny, on nic nie powie. Ale jest ładny za to. O. Dobra, otwieramy. Bardzo prosiłem, żeby został solidnie zapakowany w, w, kurde, w kilogramy, metry folii bąbelkowej. Mam nadzieję, że, że pan tak zrobił, który, który go wysyłał. Bo jest to sprzęcik na pewno wrażliwy. Tam jest kupę mechaniki w środku, kupę różnych rzeczy, które mogą się uszkodzić przy jakimś dupnięciu przez kuriera. I zaraz zobaczymy, czy zdał egzamin pan z pakowania. Jaka to jest marka w środku, to już doskonale wiecie, ci co oglądają mój kanał. Będzie to J V C. I jeszcze właściwie szóstego bym chciał, bo zapomniałem o Goldstarze, którego, którego miałem jako pierwszego. Szpunta ma identycznego Goldstara, jak ja miałem w latach dziewięćdziesiątych. Właściwie to końcówka osiemdziesiątych była. Dobra, uwaga. Folii bąbelkowej już widać, troszkę jest, to dobrze. I jest magnetowid. Tu jest pilocik jeszcze. Podejdę do kamerki, żeby zobaczyć, czy łapie ostrość. Tak wygląda pilocik. Bardzo ładny stan. Kurde, śliczny stan. J V C. Odkładamy na razie tutaj na bok. I wyciągamy magnetowida. Ciężkie bydle, powiem Wam. I teraz rozwijamy. To troszeczkę jest, a jest ciężkie, więc chyba Wam puszczę w przyspieszonym tempie. A ja się tutaj pobawię. Już się spociłem, a jeszcze kurde stretch. Teraz już trzeba ostrożnie. Nie wiem, spróbuję gdzieś namacać początek. Dobra, mamy, uwaga, Widać, widać, zaraz zmienimy rzut kamery, ale już widzę, że jest piękniutki, w pięknym stanie. Zanim włączyłem nagrywanie, tak sobie jeszcze szybko rzuciłem okiem na, na obudowę, czy gdzieś nie jest porysowana i powiem Wam, że wygląda po prostu przepięknie. Popatrzcie na, na tą górę tutaj. No zero rysek. Wiadomo, że gdzieś tam jakieś ślady kurzu są, może jakieś zabrudzenia, ale, ale rysek nie ma. Stan jest po prostu przepiękny. Jest troszkę problem z łapaniem ostrości, bo tutaj dużo powierzchni błyszczących jest, ale postaram się Wam to jak najlepiej pokazać. J V C model H R D piętnaście dwadzieścia A. Jedziemy w bok i tutaj mamy tak wyświetlacz. Zaraz oczywiście podepniemy sprzęcik, zobaczymy, co tam się, co tam się pokazuje, w jakich kolorach. Mamy guziczki, mamy też tutaj ukrytą klapeczkę z dodatkowymi przyciskami. W Sanyo w Goldstarze też tak jest. Jeszcze taki rzut ogólny sobie zrobimy. Kurde, czadzik. Aha, jeszcze od tyłu by trzeba zobaczyć, jakie są tam złącza. No to sobie przelecimy kamerką i proszę bardzo. Będzie już można kopiować z kasety na kasetę bezpośrednio. I jeszcze sobie raz obrócimy i podłączamy, bo już się nie mogę doczekać. Tak jak podejrzewałem, nie zmieści się tutaj ten J V C razem z Sanyo. Jest dosłownie o dwa trzy milimetry za mało miejsca. Tak przy okazji przypomnę Wam, jak wygląda mój Sanyo. I dajcie znać w komentarzach, który Wam się bardziej podoba. Ten Sanyo właśnie, czy, czy J V C. Tutaj jest, jest podłączony, także widać wyświetlacz. I jeszcze raz sobie tutaj pojedziemy na J V C-ka. No i co, podłączamy. Na razie go tak luzem podepnę i finalnie, no bo nie będę tutaj zabierał dzieciakom PlayStation, wywalał w inne miejsce. Finalnie wyląduje chyba u mnie na którymś z retro biurek, pod którymś komputerem i nie wiem, pomyślę jeszcze. Na pewno nie będzie go tutaj na dole, jak już to u mnie w sypialni. Dobra, podłączamy. Magnetowid już podłączony cinchami do telewizora. Jak widzicie, telewizor też już jest na A V ustawiony. I zanim jeszcze zasilanie podepniemy, to chciałem Wam coś pokazać z tyłu, bo w pierwszym momencie jak, jak rozpakowałem, nie, nie zwróciłem na to uwagi, ale tutaj tak, audio jest wpinane normalnie do, do cinczy, natomiast wideo, popatrzcie, jest wpinane do jakiejś takiej, nie wiem, czy to jest przejściówka, czy kipierun, bo tutaj się da kręcić, ale nie będę na razie tego, tego rozkręcał. Nie wiem, nie spotkałem się z takim rozwiązaniem. Jeżeli coś takiego mieliście w swoich magneto, magnetowidach, dajcie znać, co to jest. Na razie zostawiamy tak. I uwaga, podłączamy do kontaktu. Zobaczymy, czy sprzęt w ogóle ożył.
Jest, miga godzina. Miga godzina, czyli będzie już działać, prąd dopływa. A czy będzie działać? No włączył się, prąd dopływa. Na, na, na kamerze to dużo jaśniej wygląda niż w rzeczywistości. Nie jest to takie jasne, ale jest widoczne, jest widoczne. Na Sanyo jest zdecydowanie lepiej. Tutaj zresztą jest taki żółty kolor, na Sanyo jest taki bardzo jasny, nie wiem, niebiesko-biały. Może, może to też to ma wpływ na to, ale, ale działa. Uwaga, bierzemy kasetę. Na obudowie też nie zauważyłem nigdzie informacji, że jest system autoplay i bardzo dobrze, bo to mnie generalnie przestrasznie wkurza w magnetowidach, jak sprzęt decyduje o tym, czy kasetę odpalić, czy nie, a może chcę włożyć i przewinąć. Poza tym wiecie, jak się wkłada kurde ślizgacza, to nie zawsze się potem zdąży stop nacisnąć. Dobra, uwaga. Poszło. Pojawiła się informacja, że jest włożona kaseta, widzicie po lewej, i pojawił się czas filmu zero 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 zero. E, dobra, odpalimy go z guzików, a potem spróbujemy wyłączyć z pilota, czy działa. Naciskamy play. Cofniemy się. Jest. Jest, proszę bardzo. Powrót do przyszłości jedyneczka.
Gdzie jest ulica Riverside?
Dźwięk bardzo dobry. Nie wiem, czy to dobrze słychać, kurczę, bo no nie wiem, czy łapie dobrze dźwięk, ale dźwięk jest czyściutki, fajny, jakoś specjalnie nie szumi. Obraz też bardzo ładny, chociaż przez chwilę jakieś takie śnieżenia się pojawiły, ale nie wiem, czy to nie jest wina kasety. Także sprzęcik, sprzęcik działa. Proszę bardzo. Wiem, wiem, powinienem do C R T K podpinać, ale mam go tak głęboko w szafie schowanego, że pół godziny bym to wyjmował i chował łącznie, więc bez sensu. Ok, sprawdzimy sobie jeszcze pilocika, czy działa. Tam baterie, widziałem, są włożone. Tutaj Biff wlazł do baru. Dobra, uwaga, gdzie tu jest stop? Tu jest stop. Naciskamy. Działa, także pilocik też działa. No to jestem, kurde, przeszczęśliwy. Drugi sprzęcik w naprawdę genialnym stanie w kolekcji. Gdzie tu jest wyciągnik kasetę? Tutaj. Wszystko sprawne. Tylko się cieszyć. Dobra, dzięki za obejrzenie i trzymajcie się. Do następnego.